Drodzy Państwo, jesteśmy na Wilanowie, tuż przy Świątyni Opatrzności i miejmy nadzieję, że właśnie z tego miejsca za ponad rok będzie można w 25 minut dojechać do centrum miasta tramwajem. 18 przystanków i naprawdę inwestycja, która jest w Warszawie konieczna. Inwestycja, którą chcemy realizować w przeciągu 2 lat, 7 km trasy tramwajowej. Nikt tak szybko w Polsce inwestycji tramwajowych nie realizował. Wiemy, że ona jest uciążliwa dla mieszkańców, dlatego przez cały czas o tym informujemy razem z władzami dzielnic Wilanowa i Mokotowa. Wielka akcja informacyjna i za pośrednictwem mediów, i ulotki, plakaty, banery. Drodzy Państwo, te najbardziej uciążliwe prace będą trwały właśnie teraz, dlatego że wszyscy będą musieli wejść pod ziemię, przekładać instalacje, również budować instalację ciepłowniczą w trochę inny sposób. To jest uciążliwe i można to robić tylko właśnie w tym okresie wiosenno-letnim. Natomiast mam nadzieję, że już po wrześniu będziemy mogli oddać ten odcinek na Pławskiej i zaczną normalnie jeździć tam tramwaje. Wiem, że Państwa czasem drażni to, że nie przez cały czas pracuje ciężki sprzęt, ale tak to jest, że czasem, kiedy pracownicy schodzą pod ziemię, okazuje się, że nie wszystko jest zgodnie z projektami, z tymi wszystkimi dokumentami, które mamy. Trzeba coś szybko przeprojektować, trzeba przełożyć kable, więc tak te prace wyglądają, ale zapewniam Państwa, że naprawdę cały czas pracujemy właściwie nieustająco. Ja sam osobiście co tydzień się spotykam z wykonawcą, oglądamy plany i tak dbamy o zieleń. Gdzieniegdzie musieliśmy dokonać pewnych wycinek, ale są nasadzenia zastępcze i na pewno ta okolica będzie wyglądała inaczej. Drodzy Państwo, przepraszamy za wszelkiego rodzaju problemy, będziemy o nich informować, ale jestem przekonany, że za rok wszyscy będziemy zadowoleni z tego, że ta linia tramwajowa została zbudowana i dobrze funkcjonuje i dobrze służy właśnie Wam, mieszkańcom Warszawy.